Poprzedniego dnia dotarliśmy do Omalo, małej wioski w Tuszetii w sercu Kaukazu. Dziś czekał nas powrót do Achmety, dokładnie tą samą drogą.
A Krzychu, zwarte i gotowe?
Zaraz po śniadaniu zapakowaliśmy motocykle i ruszyliśmy w drogę powrotną. Po wieczornej burzy nie było śladu. Była piękna pogoda i liczyliśmy, że w takich warunkach uda się pokonać całą trasę.
Błotko, błotko, błotko.
Wczorajsza burza pozostawiła po sobie jednak trochę błota na trasie. Na ten moment nie było ono jednak problemem.
Bardzo nam te plecy.
W niższych partiach błoto zaczęło nam się dawać we znaki. Droga była rozmiękła jak już wczoraj, po nocnych opadach było znacznie gorzej. Na szczęście obeszło się bez przygód. W górach cały czas można spotkać buchanki, czyli małe terenowe busy na bazie łaza. Co ciekawe, buchanka jest cały czas produkowana. Wody w rzece było wyraźnie więcej niż wczoraj. Na szczęście droga wciąż była przejezdna.
Wreszcie trafiliśmy na przeszkodę. Po wczorajszych opadach usunęło się zbocze i konieczna była naprawa drogi.
Dobra, teraz poczekamy trochę.
Na nieutwardzonym podłożu Krzysiek stracił równowagę i położył BMK.
O kurwa, już biegnę.
Marcin dopiero po chwili zorientował się, co się stało.
Czekajcie.
Dobra, postawmy sobie.
No. Miękko, nie wiem, czy on stoi, wiesz?
Miękko. Wiesz co, czekaj. To jakiś kamień jest.
Weź na jedynkę. Weź.
O.
Czekaj, Marcin.
No.
Przypniemy go trochę do przodu.
A to co może być? O kurwa, ale droga. On jeszcze to musi wyrównać trochę, wiesz?
Po chwili można było spróbować przedrzeć się przez przeszkodę. Operator koparki dał nam znać, że możemy przejechać. Przez luźny grunt nie było wcale tak łatwo się przedrzeć.
Dobra, ja jest. Potrzebujesz pomoc, Marcin? A no, Marcina nie ma. Brawo. Rowerek się. Thank you.
Strumienie po wczorajszych opadach niosły ze sobą znacznie więcej wody i były dużo głębsze.
Głęboki dosyć, nie? To jest.
Brawo.
Ten na szczęście nie był problemem. Daliśmy radę. Im bliżej przełęczy Abano, tym pogoda była gorsza. Zastanawialiśmy się cały czas, czy zacznie padać, czy tylko się chmurzy. W pewnym momencie niestety zaczęło padać. Najpierw pojedyncze wielkie krople, potem padało coraz mocniej. Koło samej przełęczy natknęliśmy się na dużą grupę motocyklistów zmierzających w kierunku Omalo.
Motocykl naprzódka. Jedzie, zjeżdża na dół. Everything okay? Everything okay? Okay. O, dzisiaj dużo motocykli. Zakładamy kondomy? Dobra.
Sama przełęcz spowita była we mgle. Jednak nie zrobimy zdjęć na przełęczy w drodze powrotnej.
O kurwa, tam. Chyba gorzej będzie z tej strony jednak. To nawet nie ma co na zdjęcie się zatrzymywać. Dobra, zakładamy kondony chyba, wiesz?
Zasadnicze pytanie. Zakładać przeciwdeszczówki czy nie?
Ja to bym pojechał nawet, nie? Tylko muszę się pozapinać. Dobra, ja sobie chociaż górę założę.
Koniec końców założyliśmy na wszelki wypadek tylko kurtki.
34 km za nami. Prawie połowa trasy. No nie widzę, czy jesteście, czy nie.
O kurwa. Jesteś? Powiedzieć wam coś śmiesznego? Rezerwa mi się zaświeciła.
Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej.
No, ale dobrze, że w dół, to sobie oszczędzę trochę paliwa. To ogólnie większość trasy w dół będzie.
Od tej pory Michał wszystkie zjazdy pokonywał z wyłączonym silnikiem, aby tylko oszczędzać paliwo.
Dobra, to będzie ciasna pętelka.
Na szczęście cały czas zjeżdżaliśmy z przełęczy, więc Michał spory odcinek mógł pokonać z wyłączonym silnikiem. W tych warunkach było to jednak ekstremalnie niebezpieczne. Możliwość skorzystania z mocy silnika i trakcji stabilizuje motocykl. Gdyby Michał złapał uślizg, nie miałby szans na utrzymanie motocykla w pionie. Kolejny przejazd przez strumienie. Poszło gładko. Michał kontynuował zjazd z wyłączonym silnikiem. Na horyzoncie było widać bezchmurne niebo. Jeszcze parę kilometrów i powinno być łatwiej.
To ostrożnie, bo jest bardzo temat. Powoli podchodzi do tego.
Tymczasem deszcz zaczynał padać coraz mocniej.
Słoneczko dalej, co?
Potoki były coraz bardziej wezbrane.
Dobra. Co?
Na jednej z agrafek Marcin położył Suzuki.
Dobra.
Z której strony go złapać teraz za kierownicę? Trzymasz hamulec? Trzymaj hamulec.
Dobra, stoi.
Ja trzymam?
Dobra. Stawiamy.
Dobra.
Jest git, jest na tej, na jedynce. Dobra. Trzymaj go.
Ja trzymam, możesz przejść na drugą stronę. Ale
Zobacz, za każdym razem prawe zakręty, nie? <laughs> Kurwa.
Pierdolę. Ale mi chlupie w butach. Puść go, niech się rozpędza. I równowagę złapie. Dobra. Pojechał.
Deszcz wciąż lał, a my mieliśmy jeszcze sporo kilometrów do pokonania. Na drodze było mniej błota, ale skały były mokre i bardzo śliskie. Wreszcie zjechaliśmy na szeroki szutrowy odcinek. Deszcz przestał padać, a my wiedzieliśmy, że jesteśmy już blisko Achmety.
Jakie ujebane.
Udało nam się wrócić z Omalo. Było bardzo ciężko, bo w drodze powrotnej spadł deszcz. A jest to jedna z najniebezpieczniejszych dróg na świecie, także było wesoło. Natomiast teraz jestem w warsztacie. Kupuję olej, robię zmianę i tyle. Pan mi szykuje miseczkę, a ja proszę taką oponkę miałem na te wszystkie błota. No na razie.
Po dotarciu do hotelu trzeba było wysuszyć ciuchy. Po fakcie wiemy, że trzeba było jednak założyć kompletny zestaw przeciwdeszczowy na przełęczy Abano, a nie liczyć, że jednak deszcz przestanie padać. Cóż, akurat tego nie mogliśmy się nauczyć przez cały wyjazd. Jak się zbiera na deszcz, trzeba się zatrzymać i założyć ciuchy przeciwdeszczowe. Najwyżej później się je zdejmie. Mieliśmy się o tym przekonać w trakcie powrotu w Rumunii.
Troszkę nas dzisiaj zmoczyło. Ale.